Tadam, tadam, tadam.
Tadam, tadam, tadam.
Tadam.
Tadam, tadam. Ktoś tu przyjechał do ciebie na urodziny.
Tadam. No.
Widzę.
Kto to jest? Steve. Steve przyjechał?
Kto?
Później.
Steve?
No tak.
I zobacz.
A, potem tort jest.
Poznajesz tego pana?
Ale ty. To łódź. Wiesz co?
Zatkało cię?
Zatkało kakao.
Zatkało kakao? Super, co?
Lepiej mu by było wsadzić w rękę.
On jest facetem.
Ale lepiej było mu wsadzić w rękę, bo to jest efekt pochodni.
Dobra. W tę czy w drugą?
A.
No to może być.
Dobra, tu.
No w rękę rzeczywiście.
Pochodnia.
No tak, nie w brzuch.
Efekt pochodni będzie.
No.
Prawda?
On to ma takie pomysły, że...
Efekt pochodni będzie.
Dobrze powiedział, nie w brzuchu.
Super! Idź tam na tamten.
No.
Idź tam na tamto krzesło, szybciutko.
A które? No tam to co?
On to ma takie, że...
A chociaż pod światło źle.
Mhm. Tu siadaj, Tomek.
Z tej strony.
Tutaj?
No. O, wytegowało się.
O, wypaliło się.
Wyleciało.
Wypaliło się.
A jak się tort podoba?
Fajny.
No.
Podoba ci się?
Czy nie?
Tak.
No bo mnie to bardzo. Tam sobie usiądziesz.
Trochę, czy bardzo, czy wcale?
Takie kolory do jedzenia?
Bardzo.
No.
To dziwne, nie?
Ty, ale jakie uplecione, to tak jakbyś nićmi to u tego.
No jak z tymi, no tak, albo...
Pomyśl to życzenie i dziewiątkę dmuchaj.
Ty, to jest tak udziergane, jakbyś z nici udziergała. Ja nie wiem, jak oni to zrobią.
Tomuś, no. Pomyśl jakieś marzenie sobie i...
Dobra, pomyślę.
No. Tutaj jakieś takie tam.
Żebyś był zdrowy.
Przede wszystkim.
Właśnie tak pomyślę.
No. Przede wszystkim.
A to może tak wolniej trochę byś to dmuchał, a nie tak fu.
No to jeszcze raz, będzie miał 18 lat.
Tak, jakby ten...
Jakby było 9, to byś miał
Tak wiesz.
Urodziwie tak podmuchaj
cięższe.
Okej.
troszeczkę, tak. O.
Tak dłużej. O, tak.
Oj.
Dobra.
No, tak.
O, zaraz nie zgasisz.
<laughs> Trzy razy.
Co?
Do trzech razy sztuka.
Tak, no. Czyli że mam teraz ile lat?
4 razy 9.
No ile lat masz?
<laughs> Zaraz dziewięć.
9.
9.
36.
Trzy, co?
36.
Aha.
Ojej, jaki ty stary już jest. 36 lat.
Już mamę doganiam.
Mamę doganiasz.
To powoli mamę doganiam.
No widzisz, to wiesz, ile mama ma lat.
No, usiądziesz sobie gdzie wolisz
No
Proszę, dowolnie.
sobie usiąść. Tam, z tamtej strony.
jedno.
Dowolnie.
Może
Do zajmowania miejsc, proszę.
Dowolnie, dowolnie.
Chyba można mu już tą pochodnię zabrać, co?
No, chyba już można.
Można?
No, pochodnia mu zgasła.
Pochodnia mu zgasła.
A mleczko jest też.
To powiedz teraz, jaka to okazja jest dzisiaj.
A gdzie masz, córcia, mleko?
Dziś są moje urodziny.
Nie widzę.
może mleczka jak dla
Które?
9.
mnie.
A, trochę lepiej.